Są takie historie, które z pozoru wydają się zwyczajne. Rozpad małżeństwa, codzienne problemy, rodzinne nieporozumienia, ale czasem właśnie w tych codziennych opowieściach kryje się znacznie więcej. To, co wygląda jak prywatny dramat, po latach staje się częścią większej układanki, która dotyczy zaginięć, podejrzanych związków i spraw, które wstrząsają opinią publiczną. Dzisiejsza opowieść to historia Andrzeja, byłego męża Agnieszki B., kobiety, która po rozwodzie zaczęła układać swoje życie na nowo. Jednak jej przeszłość, związki i decyzje, które podejmowała, splatają się z wydarzeniami w Poradzu, miejscowości, o której w ostatnich latach zrobiło się głośno w całej Polsce. To właśnie tam mieszka dziś Agnieszka, u boku Jana K., mężczyzny, którego żona Beata Klimek zaginęła w tajemniczych okolicznościach. Andrzej, znający Agnieszkę przez lata i będący świadkiem jej życia od samego początku, postanowił opowiedzieć swoją historię. Opowieść pełną trudnych momentów, niewygodnych wspomnień i szczegółów, które mogą rzucać nowe światło na jej charakter, a może i na wydarzenia, o których mówi cała Polska. Andrzej B. przez ponad 3 dekady pracował jako listonosz w Szubinie. Był osobą znaną, rozpoznawalną, codziennie widywaną przez setki ludzi. W swojej relacji podkreśla, że przez długi czas cieszył się dobrą opinią wśród mieszkańców i współpracowników. Dopiero w ostatnich latach jego życia zawodowego zaczęły się kłopoty. Najpierw pojawiło się sporadyczne sięganie po alkohol, później już coraz częściej. Z czasem nałóg wkradł się także do codziennych obowiązków. Andrzej przyznaje, że zdarzało mu się przychodzić do pracy pod wpływem, co stało się powodem do rozmów z przełożonymi. Nie ukrywa tego. Mówi o tym otwarcie, jakby chciał podkreślić, że dziś nie ma sensu zamiatać prawdy pod dywan. Sam stracił pracę, a z biegiem miesięcy także stabilność finansową. Znalazł się na zwolnieniu lekarskim z powodu problemów natury psychicznej, a zasiłek chorobowy stał się jego jedynym zabezpieczeniem. Przyznaje, że nie cierpi na poważne choroby somatyczne. Serce, ciśnienie, inne schorzenia nie były u niego diagnozowane. Problemem była psychika i narastające uzależnienie, które zniszczyło jego dotychczasowe życie. To tło, na którym zaczyna się opowieść o jego byłej żonie Agnieszce. Bo choć ich drogi rozeszły się ostatecznie kilka lat temu, to ich wspólna historia sięga jeszcze lat 90. Andrzej wspomina, że poznali się w dość nietypowy sposób. Był samotnym mężczyzną po trzydziestce, kawalerem, który postanowił poszukać towarzyszki życia przez ogłoszenie w lokalnej gazecie, w Gazecie Pomorskiej. W treści napisał, że szuka kobiety do stałego związku, kogoś, z kim mógłby ułożyć swoje życie. Na ogłoszenie odpowiedziała Agnieszka, wówczas młoda kobieta, matka sześcioletniego chłopca z pierwszego małżeństwa. W początku wydawało się, że los się do niego uśmiechnął. Agnieszka okazała się osobą otwartą, towarzyską i gotową na nowy rozdział. Już po kilku miesiącach znajomości wzięli ślub.
Dokładnie 16 października. Dla rodziny Andrzeja był to szok. Jego rodzice i bliscy mieli spore wątpliwości co do wybranki, a najwięcej emocji budziła jej przeszłość. Bo Agnieszka od razu już pierwszego dnia znajomości wyznała, że była skazana. Spędziła 1,5 roku w zakładzie karnym w Grudziądzu, a wyrok, który na nią zapadł, opiewał na 3 lata. Ostatecznie skrócono go ze względu na fakt, że samotnie wychowywała małe dziecko. Powód jej odsiadki był niepokojący: zacieranie śladów zbrodni i składanie fałszywych zeznań. Według słów Agnieszki nie była winna w takim sensie, w jakim oskarżał ją sąd. Twierdziła, że została wplątana w sprawę, w której główną rolę odgrywał jej przyrodni brat jej pierwszego męża. To on miał dokonać zabójstwa, a ona, jak zeznał Andrzej, miała jedynie zakopać zakrwawioną kurtkę i w ten sposób pomagała w ukrywaniu śladów. Dopiero po latach Andrzej dowiedział się, że sprawa mogła być bardziej skomplikowana. Coraz częściej mówiło się bowiem, że Agnieszka mogła być kochanką tego mężczyzny, Krzysztofa, który odpowiadał za śmierć jej pierwszego męża, Romualda. Z czasem te plotki zaczęły wydawać się coraz bardziej prawdopodobne, bo jak podkreśla Andrzej, wiele rzeczy w tej sprawie nie trzymało się kupy. Rodzice Andrzeja byli oburzeni, gdy dowiedzieli się o kryminalnej przeszłości przyszłej synowej. Proboszcz miał przekazać ojcu Andrzeja informację o tym, że Agnieszka była po wyroku. Reakcja rodziny była stanowcza. Chcieli, aby Andrzej oddał ją z powrotem rodzicom i zakończył tę relację. On jednak postanowił iść zaparte. Był zakochany, miał już swoje lata i, jak sam mówi, chciał ułożyć sobie życie z kobietą. Mimo wszystkich wątpliwości para pobrała się w Szubinie. Ślub odbył się w lokalnym kościele parafialnym, a wesele w pobliskim lokalu. Andrzej sfinansował wszystko sam, wspierany jedynie przez swoją matkę, która pomogła przy wypiekach. Wspomina, że wówczas nie miał wątpliwości, wierzył, że robi dobrze. Kiedy w życiu małżeństwa Andrzeja i Agnieszki minęła pierwsza dekada, wydawało się, że wypracowali pewien rytm codzienności. Były dzieci, dom, wspólne obowiązki i walka o stabilizację. Ale pod powierzchnią wciąż narastały problemy, które z czasem zaczęły dominować nad ich relacją. Andrzej wspomina, że Agnieszka coraz częściej podkreślała swoje liczne schorzenia, twierdziła, że cierpi na cukrzycę, problemy z kręgosłupem, niskie ciśnienie. Przyjmowała rozmaite leki, w tym psychotropowe, które miały pomóc jej w radzeniu sobie z nastrojami i psychicznymi trudnościami. Z jego relacji wynika, że często mówiła o tym, że jest schorowana, a czasem wręcz przesadzała, przedstawiając się jako osoba niemal niezdolna do normalnego funkcjonowania. W 2017 roku doszło do dramatycznego wydarzenia. Agnieszka, jak relacjonuje Andrzej, połknęła dużą ilość tabletek. Zrobiła to w ich domu w Szubinie, prawdopodobnie próbując targnąć się na swoje życie. Andrzej zauważył, że z żoną dzieje się coś niepokojącego. Była apatyczna, siedziała bez ruchu, nie zajmowała się domem ani posiłkami. Po kilku godzinach zrozumiał, że coś jest nie tak i wezwał pogotowie. Karetka zabrała Agnieszkę do Bydgoszczy, gdzie przez 3 dni leżała na oddziale intensywnej terapii.
Lekarze walczyli o jej życie, a Andrzej został sam w domu z dziećmi i ojcem. Po wyjściu ze szpitala kobieta trafiła jeszcze na oddział zamknięty, gdzie spędziła kilka tygodni pod obserwacją psychiatryczną. Jak przyznaje Andrzej, była to jedna z najbardziej dramatycznych sytuacji, jakie przeżył w związku z nią. Kilka dni później los zadał kolejną próbę. W lutym tego samego roku, gdy Agnieszka wciąż była w szpitalu, w ich domu wybuchł pożar. Zapaliło się od komina, a dym szybko rozprzestrzenił się po całym piętrze. Na szczęście w środku był tylko ojciec Andrzeja i jedno z dzieci, które właśnie wróciło z przedszkola. To oni zauważyli dym i zadzwonili do Andrzeja, który natychmiast przyjechał. Pożar ugasili strażacy, ale dom został poważnie uszkodzony. Stropy były drewniane, a ogień rozprzestrzenił się między belkami. PZU, do którego Andrzej zgłosił szkodę, odmówiło wypłaty odszkodowania, ponieważ dodatkowy komin, który zbudował, nie miał odbioru kominiarskiego ani odpowiedniej dokumentacji. Wszystko więc musieli naprawiać na własną rękę z pomocą rodziny i znajomych. Andrzej wspomina ten czas jako niezwykle trudny. Agnieszka była w szpitalu, a on musiał spać z dziećmi i ojcem w jednym pokoju na materacu. Po tych wydarzeniach relacja z żoną stawała się coraz bardziej napięta. Agnieszka, zamiast stanowić wsparcie, coraz częściej znikała z domu. Bywało, że wyprowadzała się do Bydgoszczy, wynajmując tam mieszkanie i zabierając dzieci. Andrzej nie zawsze wiedział, gdzie przebywa, a kiedy wracała, przywoziła ze sobą kolejne problemy. Najpoważniejsze dotyczyły finansów. Kiedy mieszkała w Bydgoszczy, zaczęła brać chwilówki. Po powrocie do domu Andrzeja okazało się, że ma do spłacenia 30 tysięcy złotych długu. Zmuszeni byli wziąć kredyt konsolidacyjny, aby spłacić jej zobowiązania. Ale to nie koniec. Wkrótce przyszło pismo z sądu o kolejnym zadłużeniu 10 tysiącach złotych. Andrzej, choć sam nie był w dobrej sytuacji finansowej, podpisał się jako poręczyciel i tym samym sam został obciążony długami. Kolejne miesiące były pasmem rozstań i powrotów. Agnieszka raz mieszkała z nim, innym razem wynajmowała mieszkanie w Szubinie lub Bydgoszczy. Zdarzało się, że wyprowadzała się bez słowa, a Andrzej dowiadywał się o tym od sąsiadów. Potrafiła jednak wracać, jakby nic się nie stało, z kolejnymi walizkami i kolejnymi zobowiązaniami. W 2018 roku doszło do kolejnego przełomu. Agnieszka postanowiła wyjechać za granicę. Pracowała w Niemczech jako opiekunka osób starszych. Tam poznała młodszego od siebie mężczyznę, z którym związała się na kilka lat. Ten jednak również miał problem alkoholowy, a jego życie zakończyło się tragicznie, zmarł z powodu marskości wątroby. Po jego śmierci Agnieszka wróciła do Polski, ale nie do Andrzeja. Zaczęła korzystać z portali randkowych, aż w końcu przez TikToka poznała Jana K., mężczyznę z Poradza, którego żona Beata Klimek zaginęła w tajemniczych okolicznościach. To spotkanie całkowicie zmieniło jej życie, a zdaniem Andrzeja także powiązało ją z dramatyczną historią, o której mówi cała Polska. W rozmowie Andrzej wspomina także o problemach wychowawczych z dziećmi.
Oboje z Agnieszką zostali pozbawieni części praw rodzicielskich. On przyznaje, że nadużywał alkoholu, ale podkreśla też, że Agnieszka zaniedbywała swoje obowiązki matki. Opowiada o sytuacjach, gdy dzieci nie odrabiały lekcji, spędzały całe popołudnia przy komputerze, a ona nie reagowała. Problemy w szkole, powtarzanie klasy – to wszystko zdaniem Andrzeja wynikało z braku kontroli i zaangażowania z jej strony. Atmosfera w domu stawała się coraz bardziej napięta. Agnieszka szukała wsparcia w znajomych, lubiła spotkania towarzyskie, rozmowy przy kawie, podczas gdy Andrzej, jak sam mówi, po pracy wolał zajmować się ogrodem czy domem. Te różnice charakterów tylko pogłębiały kryzys. W końcu w 2019 roku para oficjalnie się rozstała. Rozwód zakończył ich wieloletnie małżeństwo. Agnieszka zaczęła układać swoje życie na nowo. Najpierw w Niemczech, później w Jastrzębiu-Zdroju, gdzie mieszkała ze wspomnianym młodszym partnerem. Po jego śmierci wróciła do rodziców, a stamtąd przeniosła się do Poradza, do domu Jana K. Andrzej z perspektywy lat patrzy na tę historię z goryczą. Jak sam mówi, na początku naprawdę wierzył, że znalazł kobietę, z którą spędzi resztę życia. Z czasem jednak przekonał się, że Agnieszka ma skłonności do komplikowania swojego życia i wplątywania się w sytuacje, które kończyły się dramatem. Kiedy dziś myśli o jej obecnym związku, nie ma wątpliwości, że łączy ich przede wszystkim wspólny interes finansowy i życiowy. W jego ocenie to właśnie chęć zapewnienia sobie stabilizacji, darmowego dachu nad głową i świadczeń na dzieci mogła być głównym powodem, dla którego Agnieszka zdecydowała się związać z Janem K. Kiedy Agnieszka związała się z Janem K., życie Andrzeja nabrało zupełnie innego wymiaru. Do tej pory ich relacja, choć zakończona rozwodem, pozostawała na orbicie zwykłych spraw rodzinnych, dzieci, finansów, codziennych obowiązków. Ale w chwili, gdy jego była żona wprowadziła się do domu, w którym jeszcze chwilę wcześniej mieszkała Beata Klimek, historia nabrała zupełnie innego kryminalnego znaczenia. Andrzej przyznaje, że o zaginięciu Beaty dowiedział się tak jak większość Polaków, z mediów. Już wtedy jego intuicja podpowiadała mu, że to nie jest zwykłe zniknięcie. Opowiada, że kiedy po raz pierwszy usłyszał o tej sprawie, w głowie natychmiast ułożył sobie scenariusz. Kobieta wraca z przystanku autobusowego, odprowadza dzieci, przechodzi przez plac zabaw i wchodzi do domu. Od tego momentu wszelki ślad po niej ginie. Andrzej podkreśla, że zna okolice. Nie ma tam gęstych lasów ani miejsc, w których ktoś mógłby niezauważenie zniknąć. Według niego odpowiedź na pytanie, co stało się z Beatą, kryje się wewnątrz domu. W rozmowie przywołuje też słowa Krzysztofa Jackowskiego, jasnowidza, który mówił o kobiecie zaatakowanej w środku domu. Według wizji miała zostać ogłuszona, a na głowę nałożono jej foliowy worek. Andrzej powtarza to przekonanie, zaznaczając, że w jego ocenie scenariusz jest prawdopodobny. Dodaje, że w dniu zaginięcia Beaty miało dojść do awarii prądu w całym domu. W praktyce wystarczyło wykręcić korki, aby wyłączyć monitoring. Dla niego to kolejny dowód, że wydarzenia tego dnia były zaplanowane. W swojej relacji nie wskazuje winnych wprost. Podkreśla, że to jedynie jego odczucia, ale też przyznaje otwarcie, jest przekonany, że Beata nie żyje. Jego zdaniem została zamordowana, a jej ciało ukryto tak, aby nie można było go odnaleźć.
Mówi o zakopaniu lub utopieniu, choć nie rozwija szczegółów. W jego narracji pobrzmiewa coś więcej niż przypuszczenia. Wydaje się, że Andrzej widzi w tym ciągłość zdarzeń, które już wcześniej otaczały Agnieszkę. Bo przecież historia jej pierwszego męża Romualda także zakończyła się tragicznie. On również został zabity, a Agnieszka trafiła do więzienia za zacieranie śladów. Andrzej zestawia te dwie historie i mówi wprost. To drugi raz, gdy moja była żona znajduje się w centrum sprawy, w której znika ktoś bliski. Nie przesądza, nie oskarża, ale wyraźnie daje do zrozumienia, że dla niego to zbyt duży zbieg okoliczności. Jednocześnie przyznaje, że zaskoczyło go tempo, w jakim Agnieszka i Jan zamieszkali razem w domu w Poradzu. Dla niego wyglądało to tak, jakby tylko czekali, aż Beata zniknie, aby przejąć jej miejsce. Podkreśla, że wcześniej para wynajmowała mieszkanie i płaciła 2000 zł odstępnego, a wprowadzenie się do pustego domu było dla nich ogromną oszczędnością. Według Andrzeja w tej historii chodzi przede wszystkim o pieniądze, o mieszkanie, świadczenia na dzieci i stabilizację finansową. Nie bez znaczenia są także sprawy sądowe. Jan K. został uznany za winnego rozpadu małżeństwa i zobowiązany do płacenia alimentów na dzieci i żonę. Andrzej zwraca uwagę, że zaginięcie Beaty zmieniło tę sytuację. Sprawy alimentacyjne stanęły w martwym punkcie. W jego ocenie Jan miał więc finansowy interes w tym, aby Beata zniknęła z jego życia. Andrzej nie kryje, że wstydzi się zachowania Agnieszki. Wspomina wywiady, w których ona i Jan pojawiają się uśmiechnięci, mówią o tym, jak są atakowani przez otoczenie, a jednocześnie kreują się na ofiary. Dla Andrzeja to fałsz. Opowiada, że znajomi i rodzina, oglądając te programy, pytali go, jak to możliwe, że ktoś w takiej sytuacji pokazuje się w telewizji z uśmiechem. Jego zdaniem to gra, próba manipulacji opinią publiczną. Porusza też temat dzieci, zarówno swoich synów, jak i dzieci Jana. Wspomina, że jego młodszy syn Piotr trafił pod opiekę matki po decyzji sądu, mimo że on sprzeciwiał się temu rozwiązaniu. Argumentował, że w domu Agnieszki i Jana toczy się sprawa zaginięcia Beaty, a dodatkowo pojawiały się sygnały o znęcaniu się nad dziećmi przez Jana. Sąd jednak przyznał opiekę Agnieszce, a Andrzej pozostał z ograniczonymi prawami rodzicielskimi. Dziś kontaktuje się z synem telefonicznie. Rozmawiają niemal codziennie, ale nie widują się często. Andrzej przyznaje, że tęskni, a Piotrek, jak mówi, był zawsze majsterkowiczem i gospodarzem w domu idealnie pasującym do życia na wsi. To właśnie w nim widzi przyszłego spadkobiercę rodzinnej posiadłości. Starszy syn natomiast częściej przebywa u matki, choć miał epizody, gdy wracał do ojca, ponieważ, jak opowiada Andrzej, nie dogadywał się z Janem, który próbował go ustawiać. Całą historię spaja jeden motyw – poczucie, że Agnieszka zawsze wchodziła w relacje, które kończyły się dramatem. Najpierw śmierć pierwszego męża, potem nieudane małżeństwo z Andrzejem, próby samobójcze, pożar, długi i kolejne rozstania. Wreszcie związek z Janem, w którego tle rozgrywa się jedna z najbardziej tajemniczych spraw kryminalnych ostatnich lat. Na koniec swojej opowieści Andrzej kieruje kilka słów do Agnieszki. Mówi, że chciałby wierzyć w jej niewinność, ale nie jest do tego przekonany.
W jego głosie nie ma nienawiści, raczej smutek i rozczarowanie. To, co miało być początkiem wspólnego życia, stało się historią pełną dramatów, które teraz, w kontekście sprawy Beaty Klimek, nabierają zupełnie nowego znaczenia. Historia Andrzeja i Agnieszki to opowieść o życiu zwykłych ludzi, które w pewnym momencie przecina się z głośną sprawą kryminalną. To relacja, w której pojawiają się miłość, zdrada, uzależnienia, próby samobójcze i długi, ale przede wszystkim to historia kobiety, która już drugi raz w życiu znajduje się w centrum dramatu związanego z tajemniczym zniknięciem bliskiej osoby. Czy Agnieszka B. i Jan K. wiedzą, co stało się z Beatą Klimek? Czy ich wspólne życie to przypadek, czy element większej układanki? Odpowiedzi na te pytania wciąż pozostają tajemnicą, a sprawa Beaty jest nadal otwarta. Jedno jest pewne, w tej historii nic nie jest proste, a każda opowieść, nawet ta z pozoru prywatna, może okazać się częścią większej zagadki.